Hej, siemanko, z strony EWK666 w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną RoTczak.
No tak, właśnie przed chwilą niszczyłem takie rzeczy pewne, przez które trzeba jeździć, które są potrzebne do toczenia pojazdu.
Chodzi o moje auto.
No.
Ale...
A szczególnie to opony.
No. Jak opony przecież one są przeciwkuloodporne, znaczy.
No właśnie, właśnie.
Dobra. <laughs> Dzisiaj...
Tylko że nie strzelałem nabojami takimi.
No, rakietami.
No.
<laughs> No właśnie. Więc tak, nowa misja dzisiaj do przygotowania. Kasyno gramy, żeby wygrać. Znaczy pani Baker. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem.
Dobra, nie przedłużaj, gramy.
Napiszcie komentarz, wbijcie na Discord, na Instagrama do Robka też wbijajcie, bo...
A czemu kasa się zmniejszyła? Było 2 miliony.
Nie wiem, 2 miliony?
No było 2 miliony.
A nie przypadkiem 2000? Bo ty masz z tym problem.
See, I used to be caught up in material things. Sick rides, luxury real
Co?
I to ten łysy, Jezu.
estate, mad followers. Yeah, don't forget to like and subscribe. But I let all that go.
Czemu on jest w mojej... A to nie u mnie.
Woo! This is a spiritual war, people. A spiritual war. It's not about looking good without your shirt on. But you definitely will. It's about complete package.
On powiedział o subskrypcji, też zostawcie suba u mnie.
Brucey's truth, baby. Yeah!
Zjedźcie tam na dół i zróbcie, żeby czerwony
Now let's do another round.
Well, this might be a spiritual war, but I can't know anything about it.
przycisk stał się szary. I podobno jest animacja, gdy zostawisz łapkę w górę i dźwięk.
So I'm going to leave you all to it. Have fun, I guess.
Sprawdź.
Good luck. I'm going to inspect the kitchens. Oh, and for the record, I was not at this meeting.
No sprawdź, a my będziemy sprawdzać, co oni odwalają, nie?
That's probably for the best. Take it easy. Yeah! Brucey Kibbutz. I don't believe we've been introduced, but yes, I am going to change your life.
Z Rosjan czy kto?
Get you in shape. These days, it's a mental as well as a physical quest.
W majtkach jest chłop.
I'm so strong mentally, I could break that desk in half!
W ogóle.
Just with my mind.
No naprawdę potężnie. W tych koralach totalnie.
I could. I won't. That would be dangerous.
Mr.
No.
Chang's uncle wants to thank you
<laughs>
Kolorowe korale.
for your assistance.
Ale patrz, ten jest w majtkach. A to jest standardowe majtki na 5M.
He has contacted us.
Z dwóch.
We are going to war with the Duggins.
Co? Co serca.
Avery Duggan runs a multinational corporation. Their principal interest in San Andreas is oil and gas.
Cooperation, słyszysz?
Już jestem.
Currently, they have 4 tanker trucks in the city.
Ty, gaz, powiedzieli o gazie.
You destroy them,
<laughs>
No.
then call us
Ale naziści.
Ale...
for the big target, okay?
<laughs> Co jest?
All right. Good luck out there.
Co?
I wish I could go with you, but we got another round to get in. Let's do it.
My was opuścimy.
You might not notice, but I'm also working on
Na spokojnie, my was opuścimy.
muscle in my body.
My to lepiej opuścimy, my stąd lepiej wyjdziemy, z nazistami nie chcemy gadać.
No. <laughs> Z psycholami też nie chcemy gadać, więc cześć. No, siema, no. Ciekawe, o co chodzi w tej misji. Bardzo mnie to ciekawi. Bardzo!
Słuchaj, mi laguje GTA. I laguje mi tak, jak ten. Tak zawsze, gdy robię Alt F4.
To super.
No, jest Lipton. Wiesz? Co jest?
To żeś pojechał.
No bo zaznaczam. Przecież nie dojedziesz. Masz. Prowadź.
No.
Nareszcie postać mi wsiadła. Dobra, jedź, ja spróbuję to ogarnąć. Chwila, może zmniejszenie tego. Grafiki coś pomoże. O! Odlagowało mi. Dobra, czyli trzeba troszeczkę poczekać. Dobra, to już wiem, jak to ogarnąć.
Ja to nie jest przypadkiem to auto, które było na czarno?
To moje?
No.
Nie. Znaczy, które?
No te, które przemalowywaliśmy na czarno.
Które przemalowałem? A to Audi?
No.
S3, bo dowiedziałem się. Nie, nie, to jest BMW.
Okej. Co tam robisz tego?
Co jest? Czerwony pasek głośności mi się zrobił na tym, na OBS-ie, na mikrofonie.
Czemu ty tego?
Klaskałem ci, slow clapa ci robiłem, wysiadaj. No wysiadaj, bo nam odjeżdża cel, no. Aha. Nie, bo laguje mi ciebie, bo ty masz lagi, nie wiem. Znaczy...
Jak odjeżdża?
Nie, bo staliśmy w miejscu, nie. Powiem tak. No bo byliśmy pod A akurat jechałem. Co jest ten?
To załatwię.
It looks like you gotta take a truck. 3 more to go.
Teraz w poślizg spadniesz. Chcę ci powiedzieć, że on ci już odjechał, nie?
O.
No. Dobra, ty musisz zmienić. Dobra. Nieważne.
Dobra, jedziemy pod prąd. Pawlo, nie bój się.
No i jedziemy, no.
Pan ze mną nie zginiesz.
<laughs> No, okej. Trzymam cię za słowo.
No to żyjesz, żyjesz.
Niby ta, niby żyć. No! Towarzysza.
No dzwoni do mnie!
Bez kitu. Też do mnie zadzwonił. Zaznaczę czyli kolejnego. Co jest? Ciekawe. Bardzo.
Ej, no co? Tam nie wjechało, to nie.
No nie, bo to jest brama.
Ej, no to ja nie wiem. My żyjemy w Matrixie.
Też możliwe. Też możliwe.
You nearly killed me!
No serio?
Nie no, teraz to już jest na pewno w Matrixie żyjemy.
No pewnie tak.
Co jest?
Co jest? Jak?
Patrz, jak to się robi w Ameryce.
O, zahaczone tylnymi kołami.
Ej, byłeś kiedyś na Księżycu?
GTA czy tak ten?
No, jakby ogólnie na Księżycu.
No, w GTA ja nie byłem, ale widziałem. I ogólnie też.
A wiesz, jaka tam jest grawitacja?
No nie ma jej.
Teraz ci pokażę, jaka tam jest grawitacja. Nie no.
Czyli, ale tam normalnie sobie odlecisz do góry, nie?
No wiem.
I no... Tak jak ty chcesz to pokazać?
Minecraft płotka na lewitację.
No, w sumie jest
Tego typu.
tego typu. Ja już zaznaczę kolejny. Ziomek z Chin dzwoni.
I mówi mi coś, czego ja nie kumam dziś.
Coś, co mi nie jest potrzebne. O, na wprost nas jest. Naprzeciwko nas w sumie prawie.
No.
No teraz jest.
Totalnie.
Teraz. O. <laughs> O! Jak szybki wściekły w sumie. Brawo.
Pajo!
Jajo. Czemu ziomek dzwoni? Co teraz? Udaj się do L State Gas Company. And Company. O! Zdjęcie. Ciekawe.
Ja nie mówiłem, ze mną nie zginiesz.
No nie. Słuchaj, jak ty byś z Michałem jeździł, to ty byś zginął po sekundzie.
Ale wiem, bo by mnie zabił.
No. Teoretycznie tak. Praktycznie w samochodzie no nie, ale tak to tak. Co?
Zademonstrować, jakby to wyglądało w samochodzie?
Nie, nie musisz, bo ja wiem, jak to by wyglądało. Ja z nim jeździłem parę razy. Nie, no. Dużo razy z nim jeździłem. Nie potrafi jeździć w ogóle.
Ale mogę ci zademonstrować.
Nie, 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 nie. Ale on po prostu nie potrafi jeździć, nie? A i teraz mnie nie wyzywa, bo nawet nie ogląda moich filmów i... Dobra, nie powiem, nie będę nic.
Pomysł. Ej, jak nie przejechałem pod co?
Bo no, za wysokie auto.
Jak za wysokie, za niskie to oni mają IQ.
I tekstury. Gdzie ty jedziesz? Z tyłu jest.
A.
<laughs> What the heck? Ty na mapę w ogóle nie patrzysz.
Zadziała? O kurde.
Tak, zmniejsza się. No ale...
Mamy potężny samochód.
Możliwe. Zniszcz cysterny.
Poczekaj tutaj.
No.
Ja tym zajmę.
Murek strzela.
Zostaw mnie.
O, cysterna, czekaj. A, to ty ją wybuch. Helikoptery jadą. Lecą.
Dobra, ja tym się zajmę.
Co? Dobra, zniszczę helikopter.
Fuck, te typy.
Jeszcze tam. Achtung!
To ja może pojadę zniszczyć te... Tyle.
Achtung, Achtung! O ty gnoju. To jest wdowi strach.
Co? Fuck. Po co ja tu wjeżdżałem?
Dobra.
Ktoś, no ten chłop dzwoni. Już wszystkie? A opuść teren, podjechać pod ciebie?
Nie, ja mam już auto.
A, no spoko, to ja już odjeżdżam. O, wow.
Camacho im zabrałem.
To dobrze. To bardzo dobrze, bardzo. Kurde, chłop tu driftuje, no.
O, kręgle.
<laughs> Kręgle. No i zrobione.
Nie! Myślałem, że w ciebie walnę.
<laughs>
No i prawie 20 tysięcy.
Prawie 20 tysięcy. Ciekawe. Ciekawe, bardzo ciekawe.
A ile ty dostałeś?
17?
Ile? No, no, też.
17 tysięcy, ale bliżej do 18.
Mhm. Właśnie też.
No tak będzie, no, znaczy no daje tak. No. Więc no. Długie wczytywanie, dobra, mogę się już pożegnać. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobał odcinek. Było dużo akcji, było. Z Robkiem zawsze dużo akcji. I dlatego wbicie do Robka na kanał, na Instagrama. Wrzucę tam zdjęcia podczas gdy jeździ rowerem, no ogólnie robi zdjęcia, nie? I wbicie, znaczy, kurde, na kanale wrzuca filmy, nie, ostatnio coś wrzuciłeś?
No.
Tak.
Jutro będę nagrywał fajny filmik.
No, to wbijcie, bo jutro dobry filmik nagrywa, a
Ale nie jutro będzie, tylko wam
nie jutro, ale najprawdopodobniej już był, bo
zależy, kiedy go montuję.
no najprawdopodobniej już był ten film. Nie, więc no. Gdy to oglądacie, to najprawdopodobniej był ten film i co? Zapraszam was do czekania na pozostałe filmy.
I wbicia na Discorda i na mojego Instagrama, stawianie łapy, suba, urobka, napisanie komentarzy pod naszymi filmami. Ja już nie przedłużam. Miłego dnia i cześć.